W tym materiale przeprowadzimy sobie proces odwróconej inżynierii jednego z najbardziej podstawowych mechanizmów twojego wewnętrznego egosława, czyli mówiąc inaczej twojego ego. Dowiesz się, jak wykorzystać ten proces odwróconej inżynierii do tego, by rozpoznać w swoim umyśle ograniczające, blokujące cię w życiu przekonania, by w końcu być w stanie zacząć doświadczać prawdziwej wewnętrznej transformacji. Cześć, ja mam na imię Bartek i już od wielu lat pomagam ludziom w procesie wewnętrznej transformacji. W tym materiale skupimy się na kwestii przekonań. Przekonania to nic innego jak nasz sposób postrzegania świata, rzeczywistości, w który na jakimś etapie naszego życia uwierzyliśmy. Jest takie fajne powiedzenie, że twoje przekonania tworzą twoją rzeczywistość i jest w tym bardzo dużo prawdy. Nawet współczesna psychologia mówi o fenomenie samospełniającej się przepowiedni. Co to znaczy? Znaczy to tyle, że jeżeli my jesteśmy o czymś przekonani, jeżeli my jesteśmy czegoś naprawdę pewni, jeżeli my w coś tak naprawdę w 100% wierzymy, to znajdujemy na to dowody. I tak naprawdę całe wyzwanie tutaj sprowadza się do tego, że nasz umysł składa się z umysłu świadomego, czyli z tej części umysłu, do której mamy bezpośredni dostęp, z której my zdajemy sobie sprawę, o której wiemy, ale również z umysłu podświadomego, czyli mówiąc inaczej nieświadomości, gdzie znajduje się cała masa, cały stos przekonań na temat świata, na temat rzeczywistości, na temat innych ludzi, do którego już takiego bezpośredniego dostępu nie mamy, a co więcej często nie chcemy nawet do niego zaglądać, bo tak jest wygodniej naszemu egosławowi. Zanim jednak przejdę do samego tematu odwróconej inżynierii, tego bazowego mechanizmu naszego egosława, chciałem Cię serdecznie zaprosić na kolejną edycję warsztatów Efektywna Transformacja. Warsztaty rozpoczynamy już 4 kwietnia o godzinie 19. Będziemy zajmować się tematem obfitości finansowej. Będziemy poruszać i uwalniać negatywną energię, jaką możemy mieć chociażby na temat zarabiania pieniędzy, na temat budowania wyższych poziomów obfitości.
ale także kwestie związane z długami, jakie możemy mieć, czy chociażby programami, jak bardzo popularny program Zosia Samosia. Także jeżeli czujesz, że to z tobą rezonuje, koniecznie sprawdź link na dole w opisie tego filmu. Jesteśmy teraz w takim czasie, w którym bardzo często spotykamy się z członkami naszej rodziny. I ja sam pamiętam, jak jeszcze już ładnych parę lat temu rozpoczęły się wszystkie moje procesy, cały mój proces transformacji, to na samym jego początku każdy kontakt z członkami mojej rodziny wiązał się dla mnie z bardzo dużą ilością wewnętrznego dyskomfortu. Dyskomfortu takiego jak złość, jak frustracja, jak nerwy, jak niezadowolenie, gdyż na tamtym etapie uważałem, że to na przykład słowa moich rodziców, ich zachowania, ich sposób postępowania, ich nastawienia wpływa na to, że ja czuję się w konkretny sposób. Na tamtym etapie mojego życia, jako że był to sam początek mojej podróży, miałem jeszcze bardzo mocno wgrany program bycia ofiarą i wierzyłem w to, że ta przyczyna tego, jak mi jest wewnętrznie, znajduje się gdzieś na zewnątrz, a moje ego sprytnie projektowało na świat, na innych ludzi to, czego nie chciało zauważyć w sobie. I teraz posłuchaj. Wykorzystaj ten czas, który masz obecnie, jeśli masz możliwość, spotykasz się z członkami swojej rodziny, szczególnie jeżeli spotykasz się z rodzicami, z dziadkami, z wujkami, z ciotkami, z rodzeństwem i obserwuj wszystko to, co w ich postępowaniu, w ich słowach, w ich sposobie bycia, jakkolwiek cię drażni, jakkolwiek cię denerwuje, jakkolwiek wywołuje w tobie jakieś negatywne emocje. Nasze ego ma bardzo podstawowy mechanizm, który potocznie nazywamy mechanizmem projekcji. Do czego sprowadza się mechanizm projekcji? Mechanizm projekcji sprowadza się do tego, że tego, co najbardziej w sobie tłumimy, co najbardziej w sobie wypieramy, tego, czego najbardziej w sobie nie chcemy zauważyć, zauważamy na zewnątrz u innych ludzi i tam zaczynamy kierować nasze niezadowolenie. To jest właśnie mechanizm projekcji. Nie chcę tego zauważyć w sobie, w swoim umyśle, więc zauważam to wszędzie na zewnątrz i tam mnie to złości, tam mnie to drażni, tam mnie to wkurza, tam mnie to irytuje. I dlaczego akurat mamy robić to w przypadku członków naszej rodziny? Jest takie piękne powiedzenie, że czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Znamy to?
Wiesz, w tych polskich, zresztą nie tylko polskich, powiedzonkach, porzekadłach ludowych, prawidłach można znaleźć bardzo dużą mądrość. I tak samo jest w przypadku tego powiedzenia. Zauważ, czym skorupka za młodu nasiąknie. My jako dzieci jesteśmy najbardziej chłonni. Nasz umysł jest całkowicie otwarty, jest dosłownie jak gąbka, która nasiąka wszystkim tym, co obserwuje w świecie zewnętrznym. No i teraz, ty będąc jeszcze dzieckiem, obserwowałeś lub obserwowałaś swoich rodziców, opiekunów, dziadków czy starsze rodzeństwo i chcąc nie chcąc, czy ci się to podobało, czy nie, uczyłeś lub uczyłaś się od nich różnego rodzaju sposobów bycia, wzorców postępowania, sposobów myślenia, nastawień, a także zachowania. I wszystkie te wzorce są obecne w twoim umyśle. I czy ci się to podoba, czy nie, to x razy w ciągu przeciętnego dnia, kiedy to twój wewnętrzny autopilot przejmuje kontrolę, to właśnie te wyuczone, zapamiętane programy biorą górę i ty chcąc nie chcąc oddajesz im możliwość do tego, by decydowały o tym, jakie podejmujesz decyzje, jak się zachowujesz, jakie masz podejście, chociażby do zarabiania, do relacji, do zdrowia, do spędzania wolnego czasu i odtwarzasz te sposoby bycia, te nastawienia zupełnie nieświadomie. My często jesteśmy do tego tak przyzwyczajeni, że w ogóle nie zwracamy na to uwagi. Nie zwracamy uwagi na to, że zachowujemy się dokładnie w taki sam sposób, jak zachowywali się nasi rodzice, opiekunowie, dziadkowie, kiedy my byliśmy jeszcze dziećmi. Robimy dokładnie kropla w kroplę to samo, czasami nawet używając dokładnie takich samych słów, jak używali nasi rodzice, kiedy byliśmy jeszcze dziećmi. Te programy są w nas tak mocno zakorzenione, a my często tak bardzo nie chcemy ich zauważyć, przyznać się do tego przed sobą i wziąć za to odpowiedzialności, że na własne życzenie zostajemy ich niewolnikami. Jak to zrobić? Czym w ogóle jest ta odwrócona inżynieria? Wiesz, ja kiedyś zajmowałem się wytwarzaniem oprogramowania i taki proces inżynierii oprogramowania polega na tym, że najpierw piszemy kod aplikacji, po jakimś czasie, kiedy tego kodu nazbiera się już bardzo dużo, powstaje aplikacja. Proces odwróconej inżynierii polega na tym, że z istniejącej już aplikacji czy programu ty wydobywasz fragmenty kodu, by je odzyskać, by je przetworzyć, by je jakoś zmodyfikować. No i teraz, jak możemy ten proces odwróconej inżynierii wykorzystać w przypadku identyfikowania naszych nieuświadomionych przekonań?
Zobacz, za każdym razem, kiedy masz kontakt ze swoimi rodzicami, opiekunami, dziadkami, członkami rodziny, którzy byli w twoim otoczeniu, kiedy byłeś, byłaś jeszcze dzieckiem, którzy mieli duży, realny wpływ na twoje wychowanie, stanowili dużą część twojego życia, to wszystkie ich sposoby bycia, zachowania, nastawienia są w jakimś stopniu obecne w twoim umyśle. I teraz wszystkie z tych nastawień, sposobów bycia, które na chwilę obecną ty u nich oglądasz, które u nich obserwujesz, to są w bardzo dużym stopniu te same sposoby bycia, nastawienia i zachowania, które ty obserwowałeś lub obserwowałaś, będąc jeszcze małym dzieckiem. I teraz wszystko to, co cię drażni w ich sposobie bycia, tym co mówią, tym jak się zachowują, tym jak postępują, jest dokładnie tym samym, co tkwi stłumione w twoim nieświadomym umyśle i cały czas jako program pracuje tam, wpływając na ciebie i twoje życie. Więc za każdym razem, gdy zauważasz coś takiego na zewnątrz, taką wiesz, czerwoną lampkę, kontrolkę, która się zapala i pojawia się jakaś złość, jakaś irytacja, jakieś rozdrażnienie, jakaś frustracja, to wiesz co? To ta lampka kontrolna, która się zapala, jest dla ciebie sygnałem mówiącym ci: słuchaj, człowieku, takie coś znajduje się w twoim umyśle, schowane przed tobą w cieniu. To cały czas tam jest. Otwórz ten cień, zajrzyj tam, wpuść tam troszkę więcej światła swojej świadomości, weź za to odpowiedzialność, zaakceptuj to, a po prostu zaczniesz ten wzorzec transformować. I to naprawdę jest takie proste. Moment, w którym my to odkrywamy, w którym to zauważamy i w którym bierzemy za to odpowiedzialność, to jest oczywiście połowa naszej pracy i powiedziałbym nawet, że często jest to ta trudniejsza połowa naszej pracy. Dlaczego trudniejsza? Dlatego, że nasze ego uwielbia grać ofiarę. Nasze ego, nasz kochany wewnętrzny egosław, uwielbia wierzyć w to, że to czyjaś wina, że to jest w kimś na zewnątrz, że my absolutnie nie mamy z tym nic wspólnego. Natomiast to jest właśnie mechanizm projekcji. Kiedy my zdajemy sobie sprawę z funkcjonowania tego mechanizmu, to pomimo tego nasz egosław może nadal tupać nóżkami, nie zgadzać się na to, próbować z tym walczyć, próbować z tym polemizować, ale to troszeczkę tak, jakbyśmy próbowali polemizować z tym, że na przykład ogień parzy. Jasne, możemy wdawać się w polemiki i próbować udowodnić, że jest inaczej, ale pojawia się pytanie, po co to robić? Co i komu mielibyśmy niby udowadniać? Dużo prostszą, dużo łatwiejszą drogą jest przyznanie się przed sobą do tego, że okej, być może nie widzę jeszcze tego przekonania w sobie w 100%, natomiast Dopuszczam do siebie to, że takie przekonanie może we mnie być. Zaczynam go poszukiwać, zaczynam za nim eksplorować, zaczynam się przede wszystkim na tym skupiać. Zaczynam poświęcać moją uwagę, moją energię na to, by eksplorować zawartość swojego cienia, zawartość tego, co do tej pory mogło być przed nami ukryte, co tam sobie sami przed sobą pochowaliśmy w naszym cieniu. Druga połowa tej pracy natomiast jest to już praca nad tym, by takie przekonanie z umysłu skutecznie uwolnić. Jak to zrobić? Chodzi oczywiście o to, że nasz umysł jest dosłownie jak komputer. Nam oczywiście w życiu często wydaje się, że to komputer jest naszym właścicielem, tak? Że to komputer chce wejść na konkretną stronę, że to komputer chce zrobić jakieś zadanie. Pozwalamy na to, by komputer decydował o tym, jak my z niego korzystamy. Tak robimy w przypadku komputera czy telefonu. Pozwalasz na to, żeby to komputer decydował za ciebie o tym, jak ty go będziesz wykorzystywać i do czego? Czy to twój komputer wybiera za ciebie to, jak pracujesz, wybiera za ciebie programy, z których korzystasz, decyduje o długości czasu korzystania? Myślę, że tak. Przeciętnie człowiek decyduje na to, że zawierza całe funkcjonowanie swojego życia, siebie komputerowi. Wiesz, <laughs> trochę śmieszne, trochę straszne, ale w przypadku umysłu właśnie tak robimy. Umysł jest dosłownie jak komputer, a my jako świadomość jesteśmy jego użytkownikami. Natomiast często w życiu uparcie pozwalamy na to, by to właśnie ten komputer, a mówiąc dokładniej obecne w nim programy, decydowały o naszym życiu. Naszą pracą, naszym zadaniem jest zauważanie tych programów i konsekwentne wydawanie poleceń naszemu komputerowi, by te programy po prostu usunął. I działa to zawsze w 100%, natomiast jeżeli nie działa, jeżeli twój komputer nie wykonuje twoich poleceń, to prawdopodobnie albo nie jesteś wystarczająco konsekwentny lub konsekwentna wobec swojego komputera i po prostu pozwalasz mu. Raz mówisz mu, ok, skasujmy to, ale kiedy program wraca, mówisz, ok, dobra, to już nie będę tego kasować, bo po co? Bo to nie ma sensu, bo i tak się nie uda. Wiesz, popatrz zawsze na pracę ze swoim umysłem troszeczkę tak jak na tresowanie zwierzątka. Jeżeli chcemy wytresować sobie na przykład pieska, no to co? To pieskowi nie wystarczy raz powiedzieć, że jak mu rzucisz piłeczkę, to on ma ci tą piłeczkę przynieść, prawda? Z pieskiem trzeba to przećwiczyć x razy, dać mu nagrodę, Być konsekwentnym wobec tego pieska, być konsekwentnym wobec siebie i wymagać, potrafić tego od niego wymagać, a w ten sposób piesek zaczyna się uczyć i zaczyna nas słuchać. Twój umysł jest jak taki twój piesek, który przez większą część twojego życia prawdopodobnie nie był tresowany i być może z tego malutkiego szczeniaczka, który jeszcze kiedyś wydawał się taki uroczy i słodki, wyrósł wielki pies i zrobiło się niewygodnie. I zrobiło się trudno, bo ten mały piesek, okej, to było urocze, jak on ci wskakiwał na kolanka i ciągnął cię na ulicy do innych piesków, ale jak ten piesek urósł, jest duży, no to co? To już nie jest tak fajnie, jak on się na ciebie rzuca, kiedy wchodzisz do domu, to już nie jest tak fajnie, jak on cię ciągnie po ulicy, a ty się przewracasz, prawda? Twój umysł jest jak komputer, bo możesz mu wydawać polecenia. Twój umysł jest jak piesek, bo musisz go wytresować, żeby on się ciebie słuchał. Żeby to on był dla ciebie, a nie ty dla niego. To ty jesteś właścicielem lub właścicielką swojego umysłu, a nie umysł i obecne w nim programy są twoim właścicielem. Zapamiętaj to. Wykorzystaj więc ten czas, kiedy możesz spotkać się z najbliższymi, poprzyglądaj się wszystkiemu temu, co cię w nich drażni, co cię irytuje, co cię wkurza, co cię złości, co cię martwi, co cię smuci, co cię niepokoi. Weź za to odpowiedzialność, poprzyglądaj się, czy w twoim cieniu faktycznie nie ma dokładnie takich samych wzorców, przekonań, wierzeń, nastawień. Jeśli je zauważysz, zacznij je konsekwentnie z umysłu kasować, a przekonasz się, że po pierwsze, świat, na który będziesz patrzeć, niby nadal będzie tym samym światem. Ptaszki będą śpiewały, ludzie będą chodzili po ulicach, samochody będą jeździły, banki będą funkcjonowały. Ale ty będziesz widzieć zupełnie inny świat. Świat, w którym będą możliwości, szanse i potencjały. A dodatkowo zaczniesz czuć coraz wyższe poziomy wewnętrznej wolności, coraz wyższe poziomy wewnętrznego spokoju i zadowolenia, coraz więcej relaksu, który zacznie się stawać dla ciebie czymś zupełnie naturalnym. Na sam koniec przypominam jeszcze, już 4 kwietnia, 4.04 o godzinie 19 ruszamy z warsztatami EFEKTYWNA Transformacja w obszarze obfitości. Link znajdziesz tutaj na dole w opisie tego filmu. Ja zapraszam Cię również na moje pozostałe social media, na Facebooka, na Instagrama, na TikToka. Znajdziesz tam cały czas nowe materiały związane z procesem rozwoju świadomości, z pracą z cieniem.
A ja na sam koniec chciałem życzyć Ci tego, by w każdej chwili, w każdej sekundzie Twojego dnia jak najwięcej pozytywnej energii wypływało z Ciebie i płynęło do innych ludzi i do całego otaczającego Cię świata. Mnóstwo miłości, mnóstwo światełka dla Ciebie i niech zalewa Cię ogromna fala błogosławieństw. Namaste.